Cześć, witam. Za oknem śnieżek pruszy i taką marzną uszy. To była poezja na cześć paczki, którą otrzymałam z Rzeszowa. Jest to paczka bardzo zagadkowa. A dlaczego? O tym się za chwilę wspólnie przekonamy. Najpierw list, który <clears throat> był dołączony <clears throat> do tej paczki. Oczywiście nie będę go czytała, bo list jest bardzo osobisty. A w liście były następujące gadżety. Hrubieszów, Rzeszów, nigdy tam nie byłam, a żałuję, na pewno jest tam bardzo pięknie. Oraz przecudne zakładki. Tukan chyba, jeleń i kwiatowa. Trzy przecudne zakładki z chwościkami. A teraz przechodzimy do zagadek. Otóż cała paczka była przecudnie opakowana. <clears throat> Każda część jej też jest przecudnie opakowana, a na każdym elemencie jest <clears throat> przyklejona karteczka ze swoistą zagadką. Więc bardzo proszę, żebyście bawili się razem ze mną i żebyście odgadywali te zagadki, a w ten sposób może trafimy, co jest w środku. Ten prezent dojdzie nieco spóźniony, ale mam nadzieję, że się spodoba. Mam przygotowane oczywiście nożyczki. Mam przygotowane nożyczki, ale nie wiem, czy nie będzie prędzej, jak ja będę go brutalnie rozrywała. O, widzę, że tu jest coś słodkiego. Nie, słodkiego nie. No to jest jesieniarski no nie. Beato, jesteś cudna. Kalendarz adwentowy 24 dni z herbatą. Pokazywałam Wam <clears throat> jakiś czas temu kalendarz adwentowy z tymi francuskimi dżemikami, francuskimi ciasteczkami. No to teraz herbata. Beato, jesteś wspaniała. Tego mi brakowało do kompletu. A już Irwin to jest jedna z moich ulubionych herbat, także naprawdę bardzo dziękuję. Przechodzimy do następnych elementów. O, tu coś ciężkiego. <clears throat> Takie małe, niezbyt nowe i nie zdziwię się, jeśli okaże się, że już je pani ma. Czy już pani wie, co to? A wy wiecie, co to? Bo ja pojęcia nie mam. Ale tym bardziej moje podekscytowanie wzrasta. Kolibry. <laughs> No oczywiście, cieszę się z każdego kolibra, ponieważ jak wiecie, mam ich zbiór dosyć spory. William Faulkner, Dzikie Palmy. Oczywiście mam. Jarosław Iwaszkiewicz, Panny z Wilka, też oczywiście mam. I Stanisław Dygat, Pożegnania, też mam. Ale Beato, nie załamuj się. Każdy koliber jest traktowany podwójnie i bardzo się cieszę, bo będę mogła komuś podarować taki właśnie cudowny zestaw, jaki ty mi przesłałaś. Mam nadzieję, że nie będziesz miała nic przeciwko temu, że kolibry znajdą sobie nową gałązkę, na której będą mogły przysiąść. A to i coś słodkiego. No nie, coś słodkiego dla mnie z moją nadwagą już marcepanki. Intensywny smak. No coś cudownego. Marcepan robi się z migdałów, a więc znowu <clears throat> kilka kilogramów mi przybędzie. I cała paczka była opakowana w taki właśnie cudowny papier jak ten. I mamy coś z wydawnictwa Czarne o naszych południowych sąsiadach. Oho, ho, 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 ho. Wiecie, że lubię literaturę naszych południowych sąsiadów, czyli Słowaków i Czechów, a także tych bardziej południowych, bo niedawno zamieściłam film pod tytułem Bałkański książkowy miszmasz. Krzysztof Varga, Gulasz z Turula. Proszę. Gulasz z Turula. Krzysztof jest Polakiem. <clears throat> Varga jest Węgrem. Aha, czyli Polak, Węgier, dwa bratanki. Polacy deklarują, że kochają Węgrów. Lecz gdy spytać, skąd ten afekt, sensowna odpowiedź pada równie rzadko jak deszcz w Sudanie. To są słowa Roberta Makłowicza. Oczywiście Robert Makłowicz wiemy, kim jest, a więc jeszcze raz powtarzam. Polak, Węgier, dwa bratanki. Co ja tam czytałam? Wiecie, że coś czytałam. Maraj i co tam jeszcze? Magda Sabo. Tak, to były książki, więc tym bardziej się Węgrom przyjrzę. Znowu przepiękny papier. Tematyka wojenna. <clears throat> List do ojca. No to powinnam już zgadnąć, bo tematyka wojenna, ale mi się nic nie nasuwa. A jak tam u was? Wojenny list do ojca. Już odrywam papier z niecierpliwością i nieuwagą.
Marceline Loridan Ivens. I nie wróciłeś. Żyję, bo chciałeś, żebym żyła. Opowieść o stracie i powrocie do wolności i życia po latach spędzonych w obozie koncentracyjnym. Taka okładka. Autorka jest <clears throat> reżyserką urodzoną w Polsce w rodzinie o żydowskich korzeniach. W 1919 roku wyemigrowała do Francji. W czasie II wojny światowej brała udział w walce z Niemcami. Uwięziona w obozie koncentracyjnym. Uwolniona w maju 1945 roku. To będzie coś na pewno wstrząsającego, bo takie wspomnienia są zawsze wstrząsające, ale tutaj Polka, francuska, żydowskie korzenie, więc tym bardziej nie znam. Jeżeli wy znacie, to proszę o komentarz. I znowu przepiękny papier. Czytała pani dwie pierwsze części, ale czy czytała pani tę? Uuu, jak dobrze Beata zna, co czytałam. Tego nie czytałam. Peter Wohlleben, Nieznane więzy natury. Autor bestsellerów Sekretne życie drzew i Duchowe życie zwierząt. Tak, czytałam, ale tej nie znam. No Beata mieszka na Podkarpaciu, w okolicach Rzeszowa, więc przyroda i zwierzęta na pewno nie są jej obce. A myślę, że Podkarpacie ze swoimi darami natury, no to jest cudowna kraina dla zwierząt. Chętnie przeczytam. Znowu zagadka, papier tym razem srebrny. Tę książkę polecał jakiś czas temu na swoim kanale Bartek, Nic po literacki. Można wykorzystać na Buki Świata. Odpakowuję, myśląc o Bartku, czyli Nic po niu literackim, który od dawna nic nie publikuje. No to właśnie pewnie związane jest <clears throat> z pandemią i z tym, co się dzieje wokół. A ja przede wszystkim jestem ogromnie zmartwiona, że w tym roku pewnie nie dojdzie do naszego tradycyjnego spotkania grudniowego z Bartkiem, bo już od 3 lat spotykaliśmy się pod koniec grudnia w Poznaniu. W tym roku pewnie nic z tego nie będzie, no ze względu na, sami wiecie na co. No jestem naprawdę niepocieszona. A wracając do książki, Dalila, Jason Donald.
Poruszająca opowieść o kenijskiej imigrantce, która pragnie odnaleźć swoje miejsce na świecie. Udaje się jej dotrzeć do Londynu. Wizyty w ośrodkach dla imigrantów. Boleśnie brutalny obraz tego, jak społeczeństwo traktuje osoby ubiegające się o azyl. Opowieść, która ma niebywałe znaczenie w dzisiejszym świecie. Tak, to jest problem i o nim warto czytać, bo być może każdy z nas spotka się kiedyś właśnie w bliższej czy dalszej perspektywie osobiście, czy nie, właśnie z tym problemem. Zbiór reportaży, które myślę, że chciała Pani przeczytać, wydany pod nowym tytułem i uzupełniony o dodatek. O, co za intrygująca zagadka. Witold Szabłowski. Merhaba, reportaże z tomu Zabójca miasta Moreli i osobisty słownik polsko-turecki. I co ja czytałam tego Szabłowskiego? Czy to nie było reportaże, on szukał tych różnych po świecie? Być może ja to <clears throat> czytałam. A ten zabójca z miasta Moreli, tak, ma ogromnie dobre, tak, dobre recenzje. A ja czytałam Kucharze dyktatorów i nie za bardzo. Natomiast to może być rewelacyjna dla mnie lektura, bo ten zabójca z miasta Moreli miał bardzo dobre recenzje. Wszyscy chwalili tę książkę. No i ostatnia, odstawiam. Ostatnia, wielka. Zbiór felietonów napisany przez tajemniczego prowokatora, nauczyciela polonistę. No to tym bardziej jestem podniecona. Co to nauczyciel polonista, to do tej pory mi się Bartek CH Chaciński. Bartek Chaciński. Z wora prowokatora Józef Kozioł. Józef Kozioł, emerytowany nauczyciel polonista z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Tuchowie. Jeden Tuchowskich Wieści. To pewnie też jest na Podkarpaciu. Tuchowskie Wieści.
Tuchów, patronat burmistrz Tuchowa. Bardzo lubię takie regionalizmy. Bardzo lubię wydawnictwa regionalne, dlatego z ciekawością i przyjemnością przeczytam. To była ostatnia książka od Beaty, no ale z otwieraniem tych zagadkowych przesyłek przy niej miałam ogromną frajdę. Beato, bardzo Ci dziękuję. Widzów zapraszam do komentowania. No i jeszcze jedno. Beata zawiesiła tak wysoko poprzeczkę na rewanżyk, więc będę się musiała bardzo nagłówkować, żeby sprostać tym tutaj wymaganiom, które, jak mówię, Beata postawiła. Beato, jestem przeszczęśliwa, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Zwłaszcza w tym czasie przedświątecznym. Taka przesyłka to jest no naprawdę coś wspaniałego, bo ja w tym roku nie napisałam listu do Mikołaja. Niech sobie bidula siedzi w tym Rovaniemi, bo ma już swoje lata i niech się nie pałęta w czasach <clears throat> pandemii po świecie, bo jeszcze może złapać jakiegoś wirusa. Właśnie dlatego takie przesyłki jak ta od Beaty traktuję jako dar od ofiarodawców, a poniekąd też dar od Mikołaja. Także bardzo jeszcze raz, Beato, dziękuję. Rewanżyk niedługo w drodze, a Was zapraszam do komentowania. Dziękuję, do zobaczenia.